Cześć dzieciaki!
Cześć, dzieciaki.
Hola, hola, jestem Pola!
Ubu, ubu! No nie! Nic jeszcze nie wymyśliłem. Może być łubu dubu, jestem ubu, czy to jest y, takie... takie sobie?
Mnie się podoba.
Mm, ale może ktoś wymyśli lepsze. <laughs>
Zaczniemy myśleć główkami i możecie napisać w komentarzach.
Koniecznie.
I dzisiaj przygotowałam dla Was i dla Ubu zagadkę.
Aha. O, główka pracuje. Hmm, ciekawe, czy będę znał odpowiedź.
Zobaczymy. Zastanówmy się, co to może oznaczać, gdy już nie musimy chodzić do szkoły.
A, to znaczy, że już jesteśmy dorośli, wszystko wiemy i nie musimy się nic uczyć.
Tak, ale jeszcze nie w naszym przypadku.
Aha.
A jeżeli nie musimy chodzić do szkoły i na zewnątrz jest ładna pogoda, świeci słońce i jest ciepło.
Mhm. Aha. Aha.
Hmm.
Hmm, to chyba, yy, nie wiem, kontrabas?
Kontrabas.
Nie wiem, strzelam. <laughs>
<laughs> Nie zgadłeś, Ubu, ale posłuchaj jeszcze. A jeżeli nie musimy chodzić do szkoły, jest ładna pogoda na zewnątrz i dodatkowo możemy jeździć w różne ciekawe miejsca.
Mhm. Mhm. No to nie wiem. Mamy tatę konduktora. <laughs> Musisz mi powiedzieć, już nie wiem.
<laughs> To znaczy, że mamy wakacje.
A, jakie szalone słowo. Brzmi jak e, akacje, akacje.
<laughs> I są tych wakacji całe dwa miesiące.
A, a z kolei miesiące rymuje się do zające.
Tak, mamy dwa zające, dwa miesiące, wakacje i akacje.
Mhm. Już tylko dzieli nas mały kroczek, żeby wymyślić super rymowankę.
<laughs> A gdy mamy wakacje, możemy pojechać w bardzo różne ciekawe miejsca.
Mhm. Jakie na przykład?
Na przykład ja w tym roku, hmm, właśnie, zróbmy nasz plan na wakacje.
No właśnie.
Ubu, gdzie możemy pojechać, polecieć, popłynąć?
O, ojejku, jest tyle możliwości. Może w tropiki?
O, takie tropiki, jakie kiedyś mieliśmy na swoim talerzu, prawda?
A właśnie, chciałbym takie wreszcie zobaczyć na żywo.
To świetnie. I możemy pojechać na taką tropikalną wyspę.
Co tam było? Palma, plaża i co jeszcze?
Ciepły piasek.
Ja już nie pamiętam, bo potem zjedliśmy to szybciutko. <laughs>
A wyobrażasz sobie, że moglibyśmy leżeć na plaży i oglądać kolorowe rybki?
O, to jest Super pomysł. <laughs>
I na zewnątrz byłyby ogromne palmy bananowe i kokosowe.
Mhm, mhm. I moglibyśmy się z tych palm zajadać, zajadać, zajadać.
Hmm. <laughs> Ach, jak bardzo się rozmarzyłam.
<laughs> W porządku, w takim razie zejdźmy na ziemię i tutaj <laughs> pomyślmy, gdzie można jeszcze pojechać.
Hmm. <laughs> Tak, tak, bliżej.
Bliżej
Tak pomyślałam, że skoro w tych tropikach będzie nas tak gorąco, to wtedy może pojedziemy dla ochłody w polskie góry.
i taniej. A, góry? A jak wyglądają góry? Chyba jeszcze nie zrobiliśmy gór na talerzu.
<laughs> Gór na talerzu jeszcze nie zrobiliśmy, ale Ubu musi zobaczyć prawdziwe góry, na przykład w Zakopanem.
O, ja bardzo chciałbym zobaczyć takie góry. Jak wyglądają? Powiedz.
Są takie wysokie, stożkowe i mają dużo szlaków, po których mogą chodzić dzieci, dorośli i kosmici.
Takie szlaczki, jakie mam w zeszycie?
Nie szlaczki, szlaki górskie. To są takie specjalne ścieżki, przez które możemy chodzić i dojść na sam szczyt góry.
Aha. A, a czy góry są takie wysokie, że można dojść do kosmosu?
A chyba aż tak wysokie nie, prawda dzieciaki?
<laughs> To my taką upieczemy kiedyś, co? <laughs>
Na pewno najpierw wejdziemy na górę, a później upieczemy w naszej ubu kuchni.
Tropiki, tropiki, góry, góry, a na koniec?
A na koniec na pewno się tak bardzo wszystkim zmęczymy, że odpoczniemy u mojej babci nad jeziorem.
O, to fantastycznie, że będę mógł poznać kogoś z twojej rodziny.
Tak, i moja babcia piecze niesamowicie pyszne smakołyki.
O, i pływa w jeziorze.
<laughs> Czasami tak, świetnie pływa.
<laughs> Ojejku. Mm.
I pomyślałam, że tam będziemy mogli chodzić na spacerki po lesie, takie spokojne, łowić ryby w jeziorze
Mm. Mm. O, łowić ryby.
i może jesienią zbierać grzyby w lesie.
I dużo leżeć brzuchem do góry. <laughs>
O tak, to jest to, co Pole i kosmici lubią najbardziej.
Przepadam za tę formą rozrywki. <laughs>
Dzieciaki, a jakie wy macie plany na wakacje?
Powiedzcie.
Napiszcie w komentarzu, co chcielibyście zrobić na wakacje albo gdzie pojechać.
A jak już wrócicie, to też do nas napiszcie, albo powiedzcie, albo powiedzcie rodzicom, żeby nam napisali. <laughs>
Będziemy czekać na wasze pomysły i na wasze rysunki.
O, ja będę czekał i czekał i czekał.
A my chyba pójdziemy dalej planować nasze podróże wakacyjne.
Na takie wakacje za rok i za dwa i za trzy. <laughs>
<laughs> Najpierw skupimy się na tych wakacjach. Więc żegnamy się z wami i czekamy na wasze pomysły.
Tak jest, do zobaczenia!
Pa, pa, dzieciaki!
Pa, pa!